O.
Ja nazywam się Ciulemba Anna.
A ja się nazywam Maria Ciulemba.
To był mój teść, bardzo dobry człowiek był. On był komendantem policji. Przed wojną służył w policji już. Ale później i były te łapanki właśnie do tego, jakby dziadek dostał polecenie, że łapanka, to on najpierw wszystkim posyłał te swoje dzieci, budził w nocy i leć tu, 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 tu.
No tata i brata, bo oni tylko.
I jeden drugiemu, sąsiad sąsiadowi,
Przekazywał.
Tak.
żeby uważać, bo będzie łapanka. Piękna była ta Żydówka. Sydzia, wiem, że Sydzia była i on się, ten Polak, kochał w niej, niby po sąsiedzku. Ale później oni ją wywieźli, Żydów wywieźli.
Tam gdzieś pod Dobczyce ich wywieźli na tę górze Jałowców, wiem, że ją tam zaszczelili. I potem dziadek zrobił konwój, że ją przewozili w nocy tu na cmentarz, nie?
No, no. A była wywieżka, ja byłam wtedy na rynku w Gdowie i patrzymy się, czytamy. Był wtedy, o Jezus, aż mi się coś dzieje, bo to teściu mówi. Potem był mój teściu, ale czytamy, a ja się już znam z moim mężem, czytamy, Franciszek Ciulemba jest na liście na rozstrzelanie.
Trafił na Montelupi. I z Montelupi, ponieważ on był bardzo silny i był wysoki dziadek, i z Montelupi go wywieźli do Gross-Rosen na roboty do kamieniołomu. Tam był 3 lata. To jak dziadziu nam pokazywał jeszcze, jak był świadomy, to miał odbite od gum niemieckich całe nogi, to miał takie rowki, pośladki i plecy. To miał normalnie takie rowki od gum, od Niemców, prawda?
Bili, katowali.
No i tu miał numer wytatuowany i zawsze mi mówił, bo ja byłam pierwsza wnuczka i najstarsza, zawsze mówił: dziecko, bodaj byście nigdy w życiu tego nie przeżyli, co my. I jak umierał, to aż mi się teraz pamięta. Jak przyjechał jego kolega z Łapanowa, też z obozu. Jak umierał, to pamiętam, już był w agonii po prostu 3 dni, że już w ogóle nie kontaktował. Pilnowaliśmy go, ja, tato i siostra przyjechała z Oławy. I pilnowaliśmy go i przyjechał ten kolega z obozu i chycił go za rękę tak i mówi: Franciszku. I dziadek odzyskał przytomność wtedy. To naprawdę był cud, bo sam ksiądz stwierdził, że to był naprawdę cud. On odzyskał przytomność, zaczęli, proszę pana, wspominać cały obóz.
I wyobraź sobie pan, że on mówi jeszcze, że mu zrobi lekarstwo na hemoroidy, że go uzdrowi i jutro mu przywiezie. I on wyszedł i dziadek umarł.